Miło nam Pana poznać. Chciałybyśmy dowiedzieć się, jak Pan przeżył huragan Katrina.
Gdzie znajdował się Pan, kiedy dotarła wiadomość o zbliżającym się huraganie?
Dzień dobry. Dotarła do nas wiadomość w momencie, gdy znajdowaliśmy się na Zatoce Meksykańskiej. Płynęliśmy w kierunku Nowego Orleanu, na rzekę Mississippi i to było jakieś, jak huragan przyszedł około 27 sierpnia, to było jakieś 3-4 dni wcześniej.
Jaka była Pana pierwsza myśl, gdy zobaczył Pan huragan?
To znaczy trudno było zobaczyć huragan. Sam huragan przyszedł w nocy, bardziej go było słychać i następnego dnia widać było zniszczenia. Natomiast, no wiadomo, każdy z nas czuł niepokój, byliśmy zdenerwowani. Nie wiadomo, bo pierwszy raz człowiek przeżył coś takiego w życiu, dlatego no, przede wszystkim zdenerwowanie i niepokój.
Jak długo trwał huragan w miejscu, gdzie Pan przebywał?
Huragan trwał około 12 godzin, zaczął się tak około 20, bo cały huragan trwał w nocy, w Nowym Orleanie przynajmniej, w nocy i trwał około 12 godzin. Nad ranem, jak już wyszliśmy, był już taki lekki wiaterek, można powiedzieć.